Dzień dobry moi kochani, przychodzę do Was z nowym rozkładem. To będzie takie czytanie miesięczne. To jest konkretnie dla byka. Zobaczymy, jak się Wam to spodoba. Jeżeli będzie Wam odpowiadać, no to może wprowadzimy na stałe taką właśnie też formułę czytań miesięcznych. Bardzo proszę o komentarze pod filmikiem, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Ok, dobrze, drogi byczku, więc przechodzimy do Twojego czytania. Jeżeli chodzi o kartę główną dla Ciebie, no wyszedł diabeł, czyli cóż, drogi byku, trzeba tutaj uważać na wszelkie nałogi przede wszystkim, tak? Abyś nie dał się ponieść jakiemuś, nie wiem, nałogowi, czy to alkoholizmu, czy jakieś narkotyki. No każdy lizm, który tylko wchodzi w grę, w tej karcie może się zawierać, więc tutaj na to, drogi byku, bardzo uważaj, żebyś się gdzieś tam nie potknął i nie poddał właśnie czemuś takiemu. Karta ta mówi też o tym, że możemy paść ofiarą manipulacji, bądź sami możemy próbować manipulować innymi. No więc też tutaj na to Cię uczulam, drogi byku. No w każdym bądź razie to będzie na pewno dla Ciebie miesiąc, który będziesz przeżywał z pasją, będziesz przeżywał tak mocno ogniście. To nie będzie miesiąc taki, który po prostu przejdzie jak bez jakiegoś zwrócenia na siebie uwagi, może w ten sposób powiem. Tutaj masz pokazane, abyś bardzo był aktywny, tak? Czyli ósemka buław tutaj położona na radzie sugeruje, abyś ten miesiąc spędził bardzo aktywnie, abyś działał, abyś szukał też może kontaktów, może jakieś nowe kontakty, które pomogą Ci ustabilizować swoją sytuację, ponieważ to, co będziesz robił, swoje przedsięwzięcia, swoje działania, jak najbardziej masz szansę wielkie doprowadzić do końca, do takiego szczęśliwego zakończenia, bo to już widać, że to właśnie w tym kierunku zmierza. Natomiast tak jakbyś tu potrzebował jeszcze czegoś, być może będziesz potrzebował czegoś więcej się dowiedzieć, może nawet czegoś się jeszcze douczyć, może wziąłeś się za coś, co nie do końca wszystko na ten temat wiesz i będziesz jeszcze szukał tu jakichś informacji, szczególnie z początkiem miesiąca właśnie to się tak zaznacza.
Karty ostrzegają przed tym, abyś nie popadał w takie permanentne powroty do przeszłości. To znaczy, postaraj się myśleć w ten sposób, że to, co było, to było, tak? To, co już się wydarzyło, tego się nie da zmienić, to już po prostu nic właściwie nie można z tym zrobić. Można to tylko zaakceptować, naszą przeszłość. Nie skupiajmy się na tej przeszłości. Żyjmy dniem dzisiejszym, patrzmy ewentualnie w przyszłość z optymizmem. Natomiast powracanie ciągle do przeszłości i rozdrapywanie tej przeszłości, no niestety niczego dobrego nie przyniesie. Tak jak powiedziałam, to już było i już tam się nic nie da zmienić. Zmienić możemy tylko dzisiaj. Nasze teraz można zmienić, można nad tym teraz pracować i nad tym się tutaj, drogi byczku, skup. Jeżeli chodzi o takie właśnie też w ramach ostrzeżeń, to uważaj, bo tutaj pracując nad tym swoim przedsięwzięciem i w tych swoich działaniach, uważaj, abyś nie osiadł na laurach, abyś nie poczuł w pewnym momencie, że o, już zwyciężyłem, przybyłem, zwyciężyłem, już mam wszystko i nie muszę już więcej nic zrobić, bo to jest najbardziej błędna droga, jaką mógłbyś powziąć, ponieważ to jest tylko i wyłącznie pewien etap. To tutaj budujesz tą swoją, budujesz to swoje poczucie bezpieczeństwa, budujesz tą swoją sytuację i nie ukrywam, że może być ciężko momentami, bo tu na koniec miesiąca będziesz przemęczony, będziesz przepracowany, bo naprawdę dużo na siebie weźmiesz, no ale po prostu sobie dziel ten czas, odpoczywaj, pracuj, odpoczywaj, pracuj, nabieraj energii, ale nie pozwól sobie na takie właśnie, na taki moment, kiedy powiesz, no to już mam wszystko, już jest ok. Nie, bo w tym momencie bardzo szybko z tego miejsca spadniesz. Bo tutaj jest pokazany właśnie na tej stronie szóstka buław, czyli karta zwycięzcy w pozytywie zwycięzcy, ale w negatywie no niestety właśnie mówi o tym, że ktoś siada na laurach i bardzo szybko traci swoją pozycję, bardzo szybko traci wszystko, co udało mu się osiągnąć. Więc tutaj na to, drogi byku, zwróć uwagę. No i co jeszcze do tego? No początek miesiąca, tak jak powiedziałam, będzie jakieś Twoje skupienie na właśnie być może nawet douczaniu się czegoś, szukaniu jakichś informacji na tematy, których jeszcze być może nie zdążyłeś poznać. I będziesz w połowie miesiąca szczególnie poczujesz takie zmęczenie i będziesz potrzebował chwili odpoczynku. No mam nadzieję, że ta karta tutaj nie mówi o jakiejś chorobie, ewentualnie o jakimś złym samopoczuciu. Mam nadzieję, że to tylko i wyłącznie zmęczenie. Znajdziesz sobie zacisze jakieś i odpoczniesz. Ale tak czy inaczej ten miesiąc będzie naprawdę dla Ciebie bardzo intensywny i będziesz na koniec miesiąca mocno zmęczony, wręcz przemęczony. Więc też zastanów się, czy nie udałoby się na przykład części obowiązków komuś przekazać. Być może nie wszystko musisz zrobić osobiście, bo to może też tak być, że chcąc jak najlepiej to wszystko zorganizować i ugruntować, będziesz chciał wszystko własnymi rękoma zrobić. No niekoniecznie, może ktoś Cię zastąpić, może ktoś Cię wyręczyć. Wystarczy, że tylko to sprawdzisz i też będzie dobrze to zrobione. A może po prostu trzeba zaufać i oddać w czyjeś to ręce, tak, to działanie. Cóż, chyba tyle, moi kochani. Życzę Wam cudownego miesiąca. No i napiszcie proszę, co uważacie, czy takie czytania są też fajne, miesięczne. Do usłyszenia niebawem.